Bank ekstraktów z grzybów Puszczy Białowieskiej to jest nasze źródło dumy i inspiracja do prowadzenia badań naukowych. Bank ekstraktów jest to zbiór wyciągów, tak kolokwialnie mówiąc, z grzybów z Puszczy Białowieskiej, ale też i z rejonu północno-wschodniej Polski, ale także również i z całego świata. Są to ekstrakty, czyli wyciągi, które to wyciągi zawierają samą esencję związków bioaktywnych i te ekstrakty po odparowaniu stanowią dla nas podstawę do badań.
Pomysł wynikł z potrzeby. Przede wszystkim była to kwestia związana z realizacją projektu z partnerami z Uniwersytetu Mississippi w Stanach Zjednoczonych. Kierownikiem tego projektu był profesor Zjawiony, Polak z pochodzenia, który, tak nawiasem mówiąc, zaszczepił we mnie, ale i w zespole też zainteresowanie grzybami. Później to już był pomysł naszych pracowników, Marka Wołkowyckiego, który jest mykologiem, i Ewy Zapory, ażeby zacząć to kolekcjonować i później wykorzystywać do różnego rodzaju badań.
Bank ekstraktów tworzy się w ten sposób, że najpierw grzyby się pozyskuje ze stanu naturalnego, przygotowuje się odpowiednio je w laboratorium, oczywiście dokonuje się identyfikacji, czyli e, oznacza się, e, co to za gatunek, z jakiego miejsca pochodzi, e, określa się, czy to jest gatunek powszechny, czy to jest gatunek bardzo e, rzadki. Następnie w laboratorium przygotowujemy ekstrakty przy użyciu kilku różnych technik, w zależności od tego, co chcemy uzyskać. Można to porównać do robienia nalewek z grzybów. Następnie odparowywujemy niepotrzebne związki chemiczne, a dokładniej rozpuszczalniki, chyba że wykorzystujemy technikę z tak zwanych zielonych technologii, tam gdzie dwutlenek węgla pełni tę rolę. I następnie dostajemy gotowe ekstrakty w postaci proszku, pasty, to zależy od gatunku grzyba.
Okazało się, że w szybkim okresie czasu mieliśmy ponad sto ekstraktów. W tej chwili już przekroczyliśmy liczbę dwustu. Jest to unikalny materiał.
Grzyby są wykorzystywane w budownictwie, a nie ekstrakty. Chodzi o to, to jest najnowszy trend, to jest innowacja tak naprawdę w budownictwie z ostatnich lat, gdzie to grzybnia, czyli ta sieć, której my nie widzimy chodząc po lesie, a która znajduje się pod ziemią, to ta grzybnia stanowi ten szkielet i ten materiał budulcowy, za pomocą którego, za pomocą której to grzybni można zrobić po prostu nowe materiały wykorzystywane w budownictwie.
To natura podpowiada, że można to wykorzystać i już są absolutnie na świecie takie doniesienia właśnie o innowacyjnych cegłach wykonanych z mycelium, bardzo odpornych, bardzo trwałych i wytrzymałych, więc natura daje inspirację wielu różnym gałęziom gospodarki. Ekstrakty z grzybów zawierają cały szereg, cały kompleks kilkuset substancji bioaktywnych. Co należy podkreślić, to to, że ekstrakt nie jest surowcem wykorzystywanym w medycynie w kierunku terapii czy jako produkt medyczny w kierunku jednej choroby, ponieważ okazuje się, że ekstrakty z grzybów zawierają bardzo dużo różnych związków o wszechstronnym działaniu. Można powiedzieć, że one są takie multifunkcyjne, a więc ja mogę je wykorzystać zarówno w potencjalnym poszukiwaniu leków o działaniu antybakteryjnym, czyli antybiotyków, ale także o działaniu przeciwwirusowym, antynowotworowym, wspomagającym pracę serca. Naprawdę tych zastosowań dla jednego gatunku jest bardzo wiele. Nie należy tutaj mówić, że ekstrakty są to leki. Ekstrakty dają nam takie związki, które mogą stanowić w przyszłości podstawę do tworzenia leków syntetycznych, które znamy na co dzień, ale również mogą być wykorzystywane do produkcji takich produktów medycznych pochodzenia naturalnego, zarówno do profilaktyki, jak i do wspomagania leczenia. Nasze podróże tutaj jako pracowników Instytutu Nauk Leśnych Politechniki Białostockiej pokazują, że bardzo wielu naukowców, nie tylko z Polski, ale i z całego świata, interesuje się stworzonym przez nas bankiem ekstraktów. Należy podkreślić, iż te ekstrakty są tworzone na bazie grzybów, zarówno takich powszechnych, ale także takich unikalnych, takich, dla których to Puszcza Białowieska jest jedynym miejscem w Polsce, w Europie czy nawet na świecie występowania danych gatunków. I to jest ta unikalność.